Witam wszystkich ponownie. Dziś zrobimy drożdżówki z serem i owocami. U mnie z borówką i truskawkami. Możecie użyć również innych owoców. Maliny, wiśnie, czereśnie, co tylko lubicie. Ważne, żeby drobno je pokroić. Jest pyszna, mięciutka i wilgotna. Naprawdę pyszna. Mało słodka, więc jeśli chcecie, żeby była bardziej słodka, polejcie ją lukrem. Zapraszam na przepis. Składniki wypisałam również pod filmem.
Zaczynamy od wymieszania jednej szklanki ciepłego mleka z jednym opakowaniem suchych drożdży, to jest 8 gramów, 3 łyżkami cukru. Zamieszam trochę i odstawię dosłownie na kilka minut. Teraz możemy dodać do drożdży jedno jajko, 450 gramów mąki pszennej tortowej i zaczynamy wyrabiać. Jak ciasto nam się zacznie łączyć, dodam jeszcze 70 gramów roztopionego i przestudzonego, takiego lekko ciepłego masła.
Ciasto wyrabiamy jeszcze około 5 minut, żeby wchłonęło całe masło i ładnie się zagniotło. W razie potrzeby podsypcie około 1-2 łyżkami mąki.
Nakrywamy teraz ciasto ściereczką bawełnianą lub folią spożywczą i odstawiamy na około 60 minut, żeby podwoiło swoją objętość w ciepłe miejsce.
Przygotujemy sobie teraz nadzienie. Potrzebujemy twarożku zmielonego, około 300 gramów. Może być taki na sernik, tylko gęsty. Dodam do niego jedno jajko i około 2-3 łyżki cukru, jeden budyń waniliowy. Budyń ma 60 gramów. Mieszamy wszystko dokładnie i odstawiamy.
Przygotowałam sobie również miseczkę borówek i miseczkę truskawek. Jest to około jednej szklanki borówek i jednej szklanki truskawek. Truskawki pokroiłam w mniejsze kawałki. Ciasto mi już wyrosło. Minęła jedna godzina. Musimy teraz przełożyć nasze ciasto na stolnicę. Ja sobie ją odrobinę podsypię mąką. Ciasto musimy ponownie odrobinę zagnieść. Ciasto dzielimy na dwie części. Każdą część rozwałkowujemy na prostokąt. Ciasto smarujemy połową serka. Jedną część ciasta zrobimy z borówkami. Posypujemy po wierzchu. Zawijamy ciasto w roladę. Rozkrajamy na pół, wzdłuż. Z jednej strony nie do końca. I wywijamy naszą roladę, zawijając jedną za drugą. Gotową przekładamy do blaszki, do foremki na keksówkę, którą sobie już wysmarowałam odrobiną masła. Możecie również wyłożyć papierem do pieczenia. Przekładamy delikatnie. Na razie ją odłożymy na bok i zrobimy drugą. Drugą część robimy w ten sam sposób, tylko z truskawkami.
Teraz jeszcze odstawię moje drożdżówki na około 30 minut, niech odrobinę jeszcze podrosną i w międzyczasie rozgrzejemy piekarnik.
Minęło już 30 minut. Rozgrzałam piekarnik do 180 stopni, góra-dół, i będę piekła nasze drożdżówki około 45-50 minut. I gotowe. Pachną niesamowicie. Jak przestygną, możecie je posypać odrobiną cukru pudru albo zrobić do nich lukier, bo drożdżówki nie są mocno słodkie. Ale takie właśnie lubię, bo wtedy można zjeść ich odrobinę więcej. Bez wyrzutów sumienia. Są naprawdę mięciutkie i pyszne. Jeśli podobał się Wam mój przepis, próbujcie zrobić takie w domu. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy Wam smakowało. Dajcie łapkę w górę i naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Po więcej pomysłów zapraszam również na moją stronę swojskiejedzonko.com oraz na moje playlisty na YouTubie. Do usłyszenia!